Cześć, witajcie na kanale MB Power. W dniu dzisiejszym mamy Mercedesa klasy S W220, który niestety miał drobną przygodę z lewej strony, z tyłu. No i podziały się różne dziwne rzeczy. Niestety uszkodzeniu uległy sanki. Tu widzimy pęknięcie. Jeden wahacz, drugi. Rozpadła się kolumna Airmatic oraz największy wahacz też jest wygięty. Podejrzewam, że sanki z kompletem wahaczy do wymiany. Teraz jesteśmy już po wstawieniu nowych sanek. Oczywiście wymienione od razu nowe poduchy. Nowy amortyzator, nowy używany amortyzator Airmatica. Nowe tarcze, niestety, bo stare troszeczkę się wykrzywiły. Dlaczego wymienialiśmy sanki? Ano, ponieważ wszystko tutaj jest krzywe. Nic nie trzymało swoich wymiarów. Zresztą, jak widzicie, to jest trochę przesunięte. O, tak może by było dobrze. No ale nie. Tutaj jeszcze taka mała ciekawostka. Do kompletu już same gumy były pozrywane. Niestety przy tym zdarzeniu oberwał również amortyzator, który nie trzyma ciśnienia w ogóle. I straciła połączenie cewka, więc tak naprawdę można by go próbować regenerować, jednak czy to by miało sens, no nie wiem. No prościej było zakupić całe uzbrojone sanki, założyć tylko to, co jest potrzebne i mamy fajny efekt. Autko za chwilę wróci na drogę, no albo może na drogę i prosto do blacharza.
Natomiast po drugiej stronie mamy coś ciekawego. Jest to Mercedes W213 AMG, który przyjechał do nas na wymianę poduszek. Niestety, jak widzicie, kilka rzeczy zostało tutaj już zdemontowanych, więc powiem Wam od razu. No, żeby zdemontować poduszki silnika, które nie są jakoś bardzo ukryte, producent wymyślił, że trzeba wyciągnąć silnik ze skrzynią biegów. Tadam. No to już nie jest nawet opuszczenie sanek i podwieszenie silnika. Instrukcja serwisowa mówi, aby po prostu zdemontować całą jednostkę napędową wraz ze skrzynią biegów. Więc no tak jak widzicie z tyłu, wspornik, tłumik, wał, no tutaj osłony, no wszystko wylatuje. Powoli, powoli. Operacja zaplanowana tak naprawdę na 19 godzin. Wymiana poduszek. Żeby było jeszcze lepiej, poduszki nie są dostępne w zamienniku. Poduchy są dostępne tylko w oryginale. Tak, tak, widzicie dobrze. Tu jest wtyczka. Tu jest wtyczka. No i niestety poduszki są elektroutwardzalne, tak? Czyli w środku, w płynie są pewnie jakieś... W płynie pewnie są jakieś drobinki metalu, dookoła jest elektromagnes, który pewnie utwardza lub zmiękcza te poduszki podczas pracy. No, tak samo jak to się dzieje z amortyzatorami. A teraz sytuacja, która się może przydarzyć właścicielom modeli W212, W204 oraz W207. Zobaczcie, pęknięte, zgnite sanki. Tutaj już wahacz leży na wahaczu, bo odpadło jego mocowanie. Klient przyjechał do nas z problemem takim, że auto podczas hamowania ściągało w prawo. Popatrzcie, nawet tu pęknięcie idzie już do drugiego mocowania. O, zabieramy się tutaj za wymianę sanek. Do kompletu tutaj jeszcze z drugiej strony jest pęknięta sprężyna, więc wymienimy zarówno lewą, jak i prawą.
Jest akcja serwisowa, którą prowadzi Mercedes na wymianę tych uszkodzonych sanek. Niestety czas oczekiwania na nowe, oryginalne sanki to około 2 miesięcy. A tutaj już widzicie efekt końcowy. Przezbrojone sanki z nowymi gumami. Weszło tutaj kilka nowych wahaczy, zarówno te ustalające zbieżność na dole, jak i tutaj górne z lewej i z prawej strony. Oczywiście wymieniliśmy ten wahacz, który miał pęknięte mocowanie, zarówno ten, na którym się opierał ten górny. Natomiast popatrzcie, jak to wygląda tutaj. Tu nie ma ani grama rdzy. Tutaj wszystko wygląda bardzo dobrze. Jedyne ślady rdzy, jakie tutaj są, to zobaczcie, to są tutaj na śrubie, no i na opasce mocującej zbiornik. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądały te zdemontowane sanki. Popatrzcie. Już pordzewiałe w kilku miejscach. No i to pęknięcie. No i z drugiej strony ten kawałek. Tak, ten kawałek właśnie, na którym się trzymał wahacz. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka i Instagrama. Trzymajcie się, cześć.